Szansę, gol, proszę Państwa, Grzegorz Lato. Wspaniałe opanowanie, błąd obrońcy haitańskiego wykorzystany bezbłędnie i znakomite zagranie tam Henryka, yy, przepraszam, tak, Szymanowskiego, Antoniego Szymanowskiego i krótki róg, tak zwany krótki róg w szesnastej minucie. Pięciu zawodników polskich na polu karnym, w narożniku, najbliższym narożniku. Gol! Szymanowski, proszę Państwa, a gola strzelił Kazimierz Deyna. Wspaniała sprawa. Natychmiast po celnym uderzeniu Grzegorza Laty, kapitan zespołu polskiego. Kazimierz Deyna wspaniałą główką zmylił zupełnie.